Cześć, co bardziej lubisz? Arbuza na ciepło czy mrożony jogurt? Myślisz, że to dziwna kombinacja? To obejrzyj nasz nowy challenge gorące, zimne lub zwykłe jedzenie na Multi Do Food. Ciekawe, co tam jest. Fu, czy to brokuły? To obrzydliwe. Nienawidzę brokułów. Tak, dziewczyny, macie pecha. W dodatku są zamrożone. I niby jak ja mam to zjeść? Dobra, chociaż spróbuję. Auć, jakie to twarde. Emma, uważaj. Stracisz w ten sposób zęby. Skoro nie da się tego ugryźć, to podzielę to na kawałki. Okej, udało się. Jedzenie ich w ten sposób będzie o wiele wygodniejsze. Nie jest źle. Lód zabija ten okropny smak. Mary, teraz ty. Dobra. Moje brokuły są naprawdę gorące. Najpierw muszę je nieco ostudzić. Gotowe, teraz mogę je jeść. Fuj, są naprawdę obrzydliwe. Wierzę ci. Ale musisz je wszystkie skończyć. Nie, to mnie przerasta. Lucy, trzymaj, to twoja, a ta, Zak, jest dla ciebie, a ta będzie moja. Super szczęściara ze mnie, będę miała gorący posiłek. A ja w ogóle nie mam jedzenia, to niesprawiedliwe. A ja dostanę mrożonki, mam nadzieję, że to będą lody. Zak, nie martw się, uda ci się następnym razem. Wow, arbuz dopiero co zszedł z grilla. Auć, jest bardzo gorący. Mój wręcz przeciwnie, jest pokryty lodem. Niezniszczalna lodowa zbroja. Jill, zaczynaj. Dobrze, ale najpierw zmierzę mu temperaturę.
Oh my god.
O, ma co najmniej sto stopni.
Oh.
Muszę go jakoś schłodzić, wiem. Pomoże mi w tym mini wentylator. Mam nadzieję, że da radę. Hurra, to działa! Arbuz stygnie. Super, idealnie. Jill, skup się. Najpierw zajmij się arbuzem. Dobra. Zadziałało. Nie jest już tak gorący. Czas spróbować. Jill, odłóż nóż. Nie martw się, tylko pokroję arbuza. Idealny plasterek gotowy. Wygląda apetycznie i pięknie pachnie. Ciekawe, jak smakuje. O nie, to jakaś ohyda. Gorący arbuz to najgorsze połączenie na świecie. Pozbądź się go. Spadaj stąd. Lucy, teraz ty. Najpierw muszę się pozbyć tego lodu. Może uda mi się go zlizać. Nie, to jest bez sensu. Lucy, wiem, jak ci pomóc. Proszę bardzo. Co? Ona zaraz wybuchnie. Nie, jest twoja. Zabierzcie to. Nie chcę tego. Jill, no to ty trzymaj. Nie potrzebuję tego. Zak, zabierz to.
Schowajmy się! Czysto. Co? Gdzie jest mój arbuz? Co się z nim stało? Eksplodował! Zak, wszystko przez ciebie! Daj spokój, nieźle się rozleciał. Sprawdzamy? Nic nie mam. Ja też mam pecha, mrożone smakołyki. Przynajmniej coś masz. Masz rację. Muszę spróbować. Auć, są takie twarde. Można sobie połamać zęby. Nie, nie będę ryzykować. A ja wręcz przeciwnie, mam pyszny smakołyk, który jest zbyt gorący. Parzy. Wiem, schłodzę to za pomocą wentylatora. Emma, przestań, jest zimno. Tak, my tu już zamarzamy. Wyłącz to. Ale schłodziłam moje pyszne smakołyki, a teraz mogę cieszyć się ich smakiem. Ty jak zwykle myślisz tylko o sobie. Mam pomysł. Podziel się ze swoją przyjaciółką, prawda? Co? To wszystko jest moje. Nie wiedziałam, że jesteś taka chciwa. Mama z górki, a co ja zrobię z tym lodem? Auć! Ta jest moja, a ta moja. No to ja wezmę tę. Mam farta, zjem gorący posiłek. Ja nie mam tyle szczęścia. Dostanę zimne jedzenie. Najważniejsze to nie zamarznąć. To niesprawiedliwe, będę głodna. Nie martw się, następnym razem nam się poszczęści. No i gdzie jest nasze jedzenie? Jak długo jeszcze będziemy czekać? Skąd dobiega ten dźwięk? Uważaj! To Coca-Cola! Auć, jest gorąca! Zak, uważaj! Wow, jest cała pokryta lodem! Jak zamierzasz to wypić? To śnieg! Zak, z tobą tak zawsze. Czy ja też mogę dostać kolę, proszę? Najwyraźniej nie. Jill, ty zaczynasz. Chętnie. Auć, to parzy. Moje biedne ręce. Ostrożnie. Wiem, jak to otworzyć. Na pewno nie poparzę się w rękawicy kuchennej. Wyglądasz jak prawdziwy mechanik. Gotowe. Teraz mogę pić. Gdzie się podziała moja słomka? Jest.
Poparzyłam sobie usta. Ostrożnie, zaraz ci ulży. Potrzebuję czegoś zimnego. Idealnie. Oddaj to moje. Spróbujmy, jak smakuje mrożona kola. O nie! Zak, przestań! To nie ja, to ona sama. Jestem cała w coli. Koniec? Wszystko pod kontrolą? O nie, zostało tylko na dnie. Możesz być bardziej ostrożny. Tak. Podnosimy klosze. Mam ochotę na coś pysznego. Sprawdźmy. Nie, dlaczego mam takiego pecha? Jupi, to jogurt. U mnie też. Zaczynam. Ojej, jest taki ciepły. Ochyda. A mój wręcz przeciwnie, zamrożony. Nie mogę nawet wyjąć łyżki. I jak mam go zjeść? Andy, dzięki, jesteś prawdziwym przyjacielem. Dzięki temu jogurt nie jest aż tak gorący. Mam pomysł. Co ona znowu kombinuje? Wiem, jak zrobić z mrożonego jogurtu lody. Kluczem jest pozbycie się opakowania. I jednym ruchem ręki wyciągamy jogurt. Proszę bardzo. Teraz mam lody. Pyszności. To niesamowite. Tak, od tej pory zawsze będę zamrażać jogurt. Mary, a ty dokończ swój. Nie chcę. Ja też chcę jogurtowe lody. Wiem. Spróbuj pić swój jogurt jak smoothie. Nie uważam, żeby to był dobry pomysł. Spójrz, mam nawet dodatki. Andy, dzięki, to takie słodkie. Dla ciebie wszystko. Spróbuj. Masz rację. Smakuje o wiele lepiej. Super. Pyszne. Cieszę się, że ci się podoba. Gotowe? Zaczynamy. Wyciągnijcie karty.
Okay.
Ta jest moja, a ta moja. Sprawdzamy. Co? Mam mrożoną rybę? Fuj, nienawidzę ryb. Okropnie pachnie. Mam szczęście, że nic nie mam. Zak, zaczynaj. Nie, tylko nie ryba. Wiem. Lucy, zagrajmy w papier i nożyce. Kto przegra, zaczyna pierwszy. Dobra. Wygrałem, Lucy, zaczynaj. To niesprawiedliwe, oszukiwałeś. Jak mam to jeść? To jakaś bryła lodu. Uważajcie, w waszą stronę płynie rybka. Fu, zabierz to ode mnie. Dobra, spróbuję. Aha, nie moje zęby.
Oh my god. Zaraz to naprawię. Gotowe, dużo lepiej. Wystraszyłaś nas. Nie da się tego ugryźć, więc spróbuję polizać. Okropna ryba, to jakaś zgnilizna. Nie chcę tego jeść. Zak, teraz ty. O nie, wygląda okropnie. Patrzcie. Ugryzła mnie w palec. A, zaraz się z nią rozprawię. Jest taka gorąca. Jill, trzymaj. Parzy, zabierzcie ją ode mnie. Ojej, dokąd ona odleciała? Fuj, co to za obrzydliwość. Zabierajcie to z powrotem. To jakaś klątwa. Ryba wróciła. Trzeba będzie ją zjeść. Dobra, spróbuję. O, to jest całkiem dobre. Ktoś chce spróbować? Nie, nie mam mowy. Jakie jedzenie lubisz najbardziej? Mrożone czy gorące? Napisz o tym w komentarzach, a także wejdź na nasz kanał Multi Do Food i zasubskrybuj go. Mamy tam dla was najnowsze i najciekawsze wyzwania z waszymi ulubionymi bohaterami.